Szachy Minecraft. Dostałam prośbę o pokazanie z bliska, jak wyglądają figury. I tutaj ktoś mówił, że się niewygodnie na nich gra. No faktycznie mnie się niewygodnie na nich gra, tym bardziej, że ja nie znam gry Minecraft i po figurkach nie jestem w stanie ich mocy jakoś rozpoznać. Natomiast dla ułatwienia są tutaj na przykład na dole, właśnie tutaj mamy króla, hetmana, gońca, skoczka, wieżę. To są białe. Z tyłu mamy piony, natomiast czarne figury mamy takie. Tu mamy piony i z tyłu mamy figurki. Ja może porównam pion biały i pion czarny. Tak te pionki wyglądają. Tu mamy wieża czarna i wieża biała. To wiem, że to jest chyba creeper. To, to czarne, nie? Mhm. Skocz, skoczek czarny, skoczek biały. Zapewne się bardziej znacie na tym. Dobra. Jeśli chodzi o gońce, to tu mamy takiego, dość delikatnie to się troszeczkę wygina. A tu mamy bardziej masywniejszą figurkę gońca. Jeśli chodzi o hetmana, czyli często nazywamy to królową, hetman, tak to wygląda. Tu ten czarny to jest jakiś smok. Dobra. Jeśli chodzi o króla, to biały król wygląda tak. Ale ten czarny król jest taki bardziej masywniejszy. I to są chyba wszystkie figurki. Pola się zlewają. To są jakieś odmiany, no ciemniejsze, jaśniejsze, ale mnie grając to by się, no się zlewa. Tak jak mamy na przykład, nie wiem, E cztery, tu mamy E pięć, powiedzmy skoczek, drugi skoczek, pokażemy debiut czterech skoczków. No te figurki się strasznie mi zlewają. No i rozwiniemy gońca. Tu rozwiniemy gońca i zrobimy roszadę. Prawidłowo roszadę, pamiętajmy, jedną rączką wykonujemy i wieża przeskakuje. I tak samo tu jedną rączką wykonujemy i wieża przeskakuje. Przesunę i pokażę Wam szachy, te szachy Minecraft. <clears throat>